Się odnieść tylko jednym zdaniem do pana Soski, bo pan jest zwykłym kłamcą i oportunistą, ponieważ pan się podaje za Polskie Stronnictwo Ludowe, pan krytykuje, pan jest pan kłamcą i oportunistą, bo pan krytykuje Kosiniaka-Kamysza cały czas, pana premiera, a pan się podaje za Polskie Stronnictwo Ludowe, w którym pan już nie jest od 30 lat.
Panu zaraz dam kłamcę, ręcznie panu to wytłumaczę. Czym?
Pan nie jest członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego. Pan ma prawo do wyrażania swoich opinii jako publicysta, jako obywatel, jako sympatyk Telewizji Republika czy redaktora Karembacha, ale pan nie jest członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego, także proszę nie kłamać, bo jeżeli pan kłamie w podstawowych rzeczach, to jak można panu ufać w innych? Jak można panu ufać w innych?
Jacek Soska, ad vocem?
To ja króciuteńko panu odpowiem. Proszę jedno zdanie. Niech się pan poseł ode mnie odpieprzy. Proszę pana, bo wszedł pan w 2050 do rządu, a ja nie jestem posłem i przynajmniej mogę tą opinię przedstawić. Jak nie w Polsce 24, to w Republice, bo ludzie żądają przedstawienia takiej opinii.
Ale pan jest...
A pan jak jest głuchy jak pień, to pan jest zdrajcą narodowym poselskim. Jak pan może tak śmieć kogoś ode mnie, czegoś takiego mnie zarzucać, że ja jestem kłamcą? Nikt mnie z PSL-u nie wyrzucił, a jak będzie zmiana prezesa PSL-u, wie pan, ja to miałem możliwości i mam możliwości i obowiązek wpływania na rzeczywistość. A tej tragedii narodowej, która się dzieje teraz w Sejmie i taki marszałek, i proszę mnie przeprosić za kłamcę, bo ja to ręcznie zrobię chłopską ręką. I niech się pan nie to, że straszę, bo chłopska ręka nie jest narzędzie, że tak powiem, obrona w obronie własnej. Kłamcą mnie będzie jakiś przebieraniec.
No to panie pośle, ma pan możliwość wycofania się z zarzutów, które pan stawiał, albo ich podtrzymania.
Pan mnie w tym momencie obraził i jeszcze raz powtórzę.
Podtrzymuję, że ręcznie to załatwię.
Ja jestem częścią trzeciej drogi. Polskie Stronnictwo Ludowe jest koalicjantem najbliższym Polski 2050. Współpracujemy bardzo blisko. Pan premier Kosiniak-Kamysz jest odpowiedzialny za obronę naszego państwa i za nasze wojsko.
Nie, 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 ale my to wiemy.
Dokładnie.
Proszę się odnieść do tego, co pan powiedział. No, postawił pan zarzut, że Jacek Soska nie ma nic wspólnego z PSL-em, że został wyrzucony.
Pan
Jacek Soska twierdzi, że nie został wyrzucony.
Jacek Soska kiedyś był nawet posłem 30 ponad lat temu z Polskiego Stronnictwa Ludowego i był członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego.
No i co dalej?
Natomiast teraz mówi narracją bardziej partii opozycyjnych.
Ale to przepraszam, ale pan powiedział, że nie ma nic wspólnego Soska z PSL-em.
Tak, bo takie informacje otrzymałem od zarządu PSL-u, że pan Jacek Soska już nie ma nic wspólnego z PSL-em. Dlatego prosiłbym pana, bo pan ma prawo do swojej opinii. Nie powinien pan w takich chamskich, wulgarnych słowach wyrażać się w stosunku do mnie, bo ja tak się od pana nie wyrażam.
Proszę grzeczniej, pośle.
Tylko proszę też nie kłamać, bo narracja Polskiego Stronnictwa